Taki oto dom wraz z żoną kupiliśmy na aukcji komorniczej po cenie wywoławczej dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Do domu przynależy działka tysiąc dwieście metrów oraz stodoła. Dom kupiliśmy praktycznie w ciemno, gdyż jak okazało się na miejscu, na spotkaniu z komornikiem, nie można było wejść do środka, gdyż wpuścić mogliby nas tam tylko właściciele tego domu, a właściciele zaginęli jakieś czternaście lat temu i dom od tamtej pory tak sobie właśnie stoi. Oczywiście cały porośnięty lasem. Od strony technicznej widać, że właściciele kiedyś poczynili jakieś tutaj inwestycje. Wymiana okien, dachu. Tutaj widać izolację folią. Także dom wydał nam się w dosyć dobrym stanie. W środku, cóż, lekki bałagan. Idąc dalej, w opisie nieruchomość posiada dostęp do kanalizacji. Jak tu widzimy jakieś stare szambo. Jak to w końcu jest, to dowiemy się dopiero jak po prostu wejdziemy do środka. Kolejny rzut oka na salon. Tutaj mamy drzwi wejściowe, których w sumie jest brak. Drzwi są zabezpieczone płytą w dosyć ciekawy sposób. Jeszcze nie mam pomysłu, jak to otworzyć. Tutaj rośnie drzewo, które na pewno z nami zostanie. Jest to tulipanowiec dosyć sporych rozmiarów.
A po tym drzewie na dach wchodził mój teść, by zobaczyć, jak wygląda strych. Także już wiecie, jaki zwinny powinien być prawdziwy stolarz. Tutaj skromny taras z wejściem do kuchni. Przetrzeć ściereczką z mikrofibry i będzie cacy. Gruby bydlak. Miejmy nadzieję, że nie robaczywy. Teraz idziemy do miejsca, w którym pewnie spędzę większość życia. Wszędzie ten opał. Nie no, oczywiście myślimy o programie Czyste Powietrze. Tutaj żył sobie piesek. Chyba nawet go karmili. Stodoła dosyć przewiewna. W jednym rogu nawet dosyć bardzo. Trzeba będzie to jakoś polepić. Jakieś zabytki techniki.
Dżungla jak na Sumatrze. Póki co to i to ja nie trzeba. Fabryczka kompostu. Kurde, może tu jest właściciel? Nie ma, ale Spiderman chyba był. No i tak to wszystko wygląda. Czy to hit, czy kit, okaże się dopiero, jak wejdziemy do środka. No, myślę, że już niedługo. Czekamy na list z sądu. No i zapraszamy na kolejny film, już tym razem z wejścia do środka, do domu. Dzięki i do zobaczenia.